Smartfon z AI, który nie kosztuje majątku, taki jest właśnie Oppo Reno 12 FS. Usuwanie obiektów ze zdjęć, Wycinanie ich, wklejanie na inne, generowanie notatek głosowych, streszczanie stron internetowych.
Magic.
To wszystko funkcje wykorzystujące generatywną sztuczną inteligencję. Kojarzone są przede wszystkim z tymi topowymi smartfonami, ale Oppo postanowiło ten paradygmat zmienić i wprowadzić AI pod strzechy. Oppo Reno 12 FS, który potrafi to wszystko i jeszcze więcej, wyceniono na 1699 zł. Ale w ramach specjalnej oferty można go kupić teraz o dwie stówki taniej. Tylko trzeba się pospieszyć, bo akcja trwa do 12 sierpnia lub do wyczerpania zapasów. Do tego nawet jak na katalogową cenę ma niezłe parametry z procesorem MediaTek Dimensity 6300 na czele, 12 GB RAMu i 512 GB pamięci wewnętrznej. To wszystko kryje 6 i 7 calowy AMOLED, który w dodatku jest odporny na zachlapania. A wisienką na torcie jest nie dioda, tylko taki okrągły pierścień powiadomień na pleckach dookoła wyspy aparatu. Ten ostatni robi zresztą 50-megapikselowe fotki.